Hej, cześć, siemano, ja jestem Meran, a dzisiaj zapraszam Was na piętnaście ciekawostek o Harrym Potterze. Zapraszam do oglądania. Numer jeden. Książki o Harrym Potterze przetłumaczono na blisko siedemdziesiąt języków. Numer dwa. J K Rowling jest pierwszą osobą na świecie, która została miliarderką dzięki pisaniu książek. Numer trzy. Pierwszą część przygód maga autorka napisała na maszynie do pisania. Tytuł pierwszego tomu pierwotnie brzmiał Harry Potter i Kamień Czarodziejów. Wydawca uznał, że nie jest wystarczająco dobry, zmieniono go na Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Numer pięć. J K Rowling, zaczynając pracę nad historią młodego maga, napisała podobno około siedemnaście wersji pierwszego rozdziału pierwszej części cyklu Harry Potter i Kamień Filozoficzny. Harry Potter urodził się trzydziestego pierwszego lipca, tego dnia urodziny świętuje także autorka. Dursley, nazwisko rodziny Potterów, to nazwa angielskiego miasta, który, który leży w hrabstwie, i pozwólcie, że tego nie wypowiem. J K Rowling odwiedziła miejscowość w dzieciństwie, nienawidziła tego miejsca, stąd wzięło się nazwisko Dursley. W pierwszej wersji nazwisko Hermiony brzmiało Puckle. Pisarka uznała, że jest za mało elegancje, eleganckie i niepasujące do osobowości dziewczynki. Zmieniła to i tym, sam, i tym sposobem powstała Hermiona Jean Granger. W jednym z wywiadów J K Rowling zdradziła, że na początku chciała, żeby Hermiona była dziewczyną Harry'ego. Zdecydowała jednak, że zwiąże się ona z Ronem. W dniu premiery czwartego tomu serii Harry Potter i Czara Ognia w całej Polsce otworzono dwieście siedemdziesiąt księgarni. Przed wydaniem części Harry Potter i Czara Ognia Rowling oznajmiła, że zginie jeden z, z głównych bohaterów. Kiedy ta informacja dotr-, dotarła do świata, bakma-, bukmacherzy zaczęli przyjmować zakłady, kto to będzie. Autorka bestsellera podczas promocji ostatniego tomu serii ujawniła, że wieloletni dyrektor Hogwa-, Hogwartu Albus Dumbledore to gej. Zdradziła też, że był zakochany w swoim przyjacielu z dzieciństwa. Śnieżną Hedwigę należącą do Harry'ego Pottera zagrały trzy różne ptaki: Ook, Gizmo i Sprout.